SyzyfowePrace. Podróż w głąb polskiej tożsamości. SyzyfowePrace Stefana Żeromskiego to opowieść o dojrzewaniu i walce z rusyfikacją w XIX-wiecznej Polsce. Główny bohater, Marcin Borowicz, przechodzi przez proces odkrywania swojej narodowej tożsamości. Początki edukacji. Marcin, ośmioletni chłopiec, rozpoczyna edukację w wiejskiej szkole w Owczarach. Rozstanie z rodzicami jest dla niego trudne. Nauczyciel, pan Wiechowski, stara się sprostać wymaganiom rosyjskich władz, choć nie jest osobą złowrogą. Gimnazjum w Klerykowie jest silnie zrusyfikowane. Wszystkie lekcje odbywają się w języku rosyjskim. Inspektor Majewski prowadzi działania rusyfikacyjne, organizując uroczystości na cześć cara. Wpływ rusyfikacji na Marcina. Osamotnienie. Śmierć matki pogłębia osamotnienie Marcina, który coraz bardziej przystosowuje się do zasad panujących w gimnazjum. Przyjęcie rosyjskich wartości. Marcin zaczyna brać udział w uroczystościach ku czci cara i przyjmuje rosyjskie podręczniki jako źródło wiedzy. Andrzej Radek. Postać kontrastowa, chłopiec z chłopskiej rodziny, trafia do gimnazjum dzięki swojej inteligencji i determinacji. Radek od początku jest świadomy swojego polskiego pochodzenia i nie ulega rusyfikacji. Przełom w życiu Marcina. Recytacja. Bernard Zygier, nowy uczeń z Warszawy, recytuje wiersz Adama Mickiewicza Reduta Ordona. Wystąpienie Zygiera wstrząsa całą klasą, a szczególnie Marcinem, który odczuwa dumę z Polski. Pod wpływem Zygiera i rozmów z Radkiem, Marcin zaczyna dostrzegać manipulacje rosyjskiego systemu edukacyjnego. Marcin odrzuca narzucone wartości i ponownie zbliża się do polskiej literatury, tradycji i historii. Wspólne spotkania z kolegami, podczas których czytają polskie dzieła, stają się dla Marcina źródłem siły i nadziei. Egzamin dojrzałości i przyszłość bohaterów. Przemiana Marcina, świadomy Polak. Gotowość do obrony wartości, sukcesy Radka. Główne przesłanie: walka z rusyfikacją. Dojrzewanie patriotyzmu, siła narodowej tożsamości.